Za górami, za lasami, za siedmioma dolinami, a tak naprawdę nad Wisłą żyła sobie królewna o imieniu Tosia. To ja. Królewna ma już prawie 9 lat i codziennie rano chodzi do szkoły. Jej szkoła jest w centrum dużego miasta. Żeby się do niej dostać, potrzebne są hulajnoga, kask, kreda, plecak, mama
Tosia, tylko weź kanapkę.
i kanapka. Droga do szkoły może być super. Fajnie, jakby każde dziecko mogło ją tak pokonać. W Warszawie, Lublinie, Krakowie czy Oslo. I wiecie co? To nie bajka. Pomogą nam w tym naukowcy, tacy jak moja mama. Wybrali 3 szkoły w 3 różnych dzielnicach. Sprawdzą, jak przekonać rodziców, aby rzadziej odwozili nas samochodami. Wtedy będzie ciekawiej, bezpieczniej i bardziej ekologicznie. Zapraszam Was i dzieci, i dorosłych na www.comobility.edu.pl.